Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem. Moi drodzy, dziś chcielibyśmy Wam z mistrzem Jarosławem zaprezentować kilka technik, czyli jak obronić się przed kimś, kto idzie i tak cię popycha. Sytuacja jest dosyć poważna, może się wydawać, że to takie popchnięcie, ale moi drodzy, ktoś cię odepchnie, ustawi i w tym momencie uderzy. Dlatego musisz zareagować już na pierwsze popychanie lub też na wyciągnięcie ręki. Ktoś tam macha ci tymi witkami gdzieś przy głowie. Musisz na to zareagować. A jak to zrobić? <laughs> Moi drodzy, dowiecie się w dzisiejszym filmie. Zapraszam! Ok, moi drodzy, i sytuacja wygląda następująco. Stoisz sobie, ktoś podchodzi i zaczyna cię tu przepychać, gdzieś te ręce gonią, gdzieś te ręce latają. Niekoniecznie ktoś musi cię przepychać, też widzę często coś takiego, zo, zo, o, zo, zo. Moi drodzy, te ręce tu one są bardzo, ale to bardzo niebezpieczne, dlatego że jak ma tu ręce, to do złapania jest tylko tyle. Nie zdążysz zareagować. Pamiętaj też, że przy obronie też nie wystawiaj tych grabiów daleko, bo ci zrobi krzywdę. Trzymaj ręce przy sobie. Moi drodzy, sytuacja następująca. Ktoś wyciąga ręce i zaczyna coś tu w jakiś sposób mi wygrażać. Co robię? Moi drodzy, krótka sprawa. Raz uderzenie. Pokażemy mistrzu z drugiej strony. Spójrzcie. Raz uderzenie. Czyli sprawa jest bardzo prosta. Mistrz teraz porobi za manekina. O, wystawił ktoś rękę. Ta ręka jest przy tobie. Ty jeszcze nie wiesz, czy on cię uderzy, czy on cię złapie, czy da ci w nos. Spójrz, jedną ręką w okolice łokcia zagarniasz, zobacz, hop, i w tym samym momencie musisz uderzyć. Zobacz, z tej strony, spójrz, ktoś ci tu wygraża ręką, raz. Tak, mam nadzieję, że to widać, raz. Czyli widzisz te ręce daleko, gdzieś tu, ktoś coś zaczyna, zgarnij rękę, spójrz, lekko naciśnij i w tym momencie wyprowadź uderzenie. Zobacz, że to uderzenie idealnie wchodzi wtedy na szczękę, bo to tak jakbyś namierzył sobie przeciwnika po to, żeby go trzasnąć. Spójrzcie. Raz. Również, <laughs> oczywiście, jeżeli jesteś wyszkolony, jeżeli trenujesz, również przed lewym prostym możesz uderzyć. Jeżeli wiesz, kto stosował to uderzenie w boksie, to proszę napisz w komentarzu, ponieważ jeden z mistrzów wagi ciężkiej, podpowiem Ci, bardzo często stosował coś takiego, że jak napastnik, przeciwnik trzymał rękę, o i próbował mu tam go zmylić, on wchodził lekko tą rękę, zgarniał i uderzał. Bardzo często mu to wychodziło. Moi drodzy, a jak jesteście... Okej, moi drodzy, i oczywiście jeżeli jesteście na YouTube, to nic się dla Was nie zmienia. Oczywiście pamiętajcie o tym, aby zalajkować, napisać komentarz, udostępnić i oczywiście zasubskrybować. Dzięki temu pomagacie nam w tworzeniu nowych filmów. Moi drodzy, lecimy dalej. Mamy do czynienia z wystającymi rękoma, czyli te ręce gdzieś tutaj nam zagrażają. Drugą możliwością, którą możesz wykorzystać, to nie jest ściągnięcie i uderzenie tylko, ale ściągnięcie obydwu rąk i w tym momencie wyprowadzenia uderzenia. Zobacz. Tak. No ja tu muszę, moi drodzy, mocno hamować, dlatego że jak jeszcze przy pierwszej technice mistrz Jarosław mógł podstawić rękę, żebym w nią uderzył, tak w drugiej technice, zobaczcie, te ręce, to już nie ma co zrobić. Jak to zrobić? Moi drodzy, bardzo prosto. Spójrz. Zamykasz ręce i takim półkolem. Spójrz. Spójrz w ogóle na ułożenie mojego ciała i na balans mojego ciała. Zobacz. Widzisz? To uderzenie nie wynika tylko z ręki. Samą ręką to wiesz tam, co se możesz. Tu musisz, zobacz, ładnie zapracować. To jest tajemnica właśnie tej obrony. Spójrz. Tak. Moi drodzy, mistrz Jarosław próbuje się jeszcze wykręcić, ale spójrzcie, jak sobie zwolnicie, to zobaczycie, że ta reakcja jest o wiele wolniejsza, dlatego że obciążam jego ręce i uderzenie już dostaję. Zobaczcie, popatrzcie, spójrzcie.
Mistrz Grzegorz po prostu idzie ręką w bok, żeby mnie nie uderzyć.
Tak, moi drodzy, żeby nie uderzyć mistrza Jarosława, idę tu, widzicie? Czyli kończę uderzenie przed twarzą. Gdybym chciał uderzyć na ulicy, uderzam tu. Nie interesuje mnie, czy uderzę w tył głowy, czy w bok. Spójrzcie. Widzicie? Nawet przy rolowaniu będzie uderzenie w tył głowy. Spójrzcie.
Dlatego ja tą rękę zwijam wcześniej, no bo nie chcemy się, moi drodzy, kontuzjować.
A i tak podejrzewam, że jeżeli ktoś by nawet chciał dźwignąć bark, to będzie ciężko. Jeżeli ręka...
Nie, bo nie ma czasu, tak.
Po drugie, reakcja. Bark idzie w dół.
Spójrzcie, spójrzcie, hoppa. Czyli napręż się jeszcze, mistrzu, tak, no napręż się, tak, o, jak przystało na, napręż się mocno. Spójrzcie. Czym mocniej ktoś jest naprężony, tym łatwiej jest mi uderzyć. Moi drodzy, <laughs> oczywiście, trzecia możliwość, która nie wykorzystuje wejścia, nie wykorzystuje wejścia, a wykorzystuje to, że wyciągnięta ręka działa jak dźwignia. Zobacz, jeżeli <laughs> ktoś jest naprężony, jeżeli ktoś coś robi, zobacz, zobacz. No i oczywiście ręka wystaje, trzecia możliwość, zobacz, zbijam rękę, ale nie rób tego w okolicach dłoni, tylko w okolicach łokcia. Zobacz, mniej więcej w tym miejscu. Najlepiej to w połowie między nadgarstkiem a łokciem, tu. I staraj się odsunąć nie w bok, a do środka. I teraz zobacz. Odsuwasz, nakładasz czapę. Zobacz. Ktoś stoi tam, grozi ci, patrz. Pamiętajcie, że ja też muszę mistrza Jarosława łapać. Spójrzcie. Raz i druga ręka, zobacz. Ktoś powie, oj, to by ci przyłożył z prawej. No nie przyłożyłby, uderz mistrzu z prawej. Nie da się. Taka jest budowa ludzkiego ciała. Zobacz, raz i tu wypełniam od razu całość. Oczywiście możesz też po zgarnięciu ręki, tak jest, od razu uderzyć, ale jak ktoś będzie ogarnięty, to przytrzyma rękę, tak? Czyli mistrz Jarosław, jak widzi, że mu zgarniam ręce, próbuje się bronić. Oczywiście w boksie by się obronił, w systema się nie obroni. Dlaczego? No właśnie dlatego, że wykorzystuje to, że ma rękę blisko do tego, żeby potraktować tą rękę jako całość i zgarnąć. No, moi drodzy, zimno tu w Polsce, ale na potrzeby nagrania ubrałem koszulkę, żeby się nie odróżniać, bo jak chodzę w swetrze, to wszyscy na mnie dziwnie patrzą. Moi drodzy, no, jeszcze raz wam przypominam, pamiętajcie, like, subskrypcja i tak dalej. 80 kilka procent osób, które ogląda, nie subskrybują. Bardzo was proszę, wciśnijcie tą subskrypcję. Dla was to jest tylko wciśnięcie, a dla nas to jest bardzo, ale to bardzo dużo. Także moi drodzy, no właśnie, zwłaszcza. A wiecie, czym się różni gołąb od zwłaszczy? Bo gołębie lubią siadać na oknach, a zwłaszcza na parapetach.
No. Dzięki, moi drodzy, i do zobaczenia.